Jestem Ola, jestem po jednostronnym rozszczepie wargi i podniebienia. O akcji Sercem Malowane dowiedziałam się od koleżanki Eweliny, za co dziękuję. Mam nadzieję, że efekt będzie tak samo fajny jak u Ciebie.
Nazywam się Magdalena Bellmann. Zostałam zaproszona na akcję charytatywną pigmentowania ust przez panią Magdę Bogulak. Jestem trenerem regionalnym w Düsseldorfie. Przyjechałam specjalnie z Niemiec na tą cudowną akcję. Będę używała dzisiaj farb Raspberry, White Rose, Nude Passion, Nude Berry. Super piękną mieszankę für Nude Lips. Jesteśmy ciekawe efektu końcowego, ale będzie na pewno wspaniały, piękny.
Pani Magdo, bardzo dziękuję za pokolorowanie mojego uśmiechu. Wcześniej bałam się uśmiechać, nie chciałam malować moich ust, ponieważ nie chciałam podkreślać tej niedoskonałości, a teraz Pani mi ją pokolorowała, więc bardzo, bardzo jestem mega, mega zadowolona. Dziękuję.
Proszę bardzo, jestem bardzo wzruszona i bardzo szczęśliwa, że tak przepięknie wyszły Pani usta. Bardzo, bardzo się cieszę i dziękuję za zaufanie. W tym miejscu dziękuję także Pani Magdzie Bogulak za zaproszenie na tą akcję, za możliwość spełnienia marzenia. I mam nadzieję, że przeniesiemy tą cudowną, przewspaniałą akcję na terenie Niemiec. Mam taki wielki plan, i który będę realizować. Dziękuję bardzo za wszystko, było przewspaniale.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo.